Jeżeli poszukujecie definicji słowa pragmatyzm, to myślę, że najlepszym wyjściem byłoby nie oglądanie słownika, tylko przejrzenie ostatnich spotkań Warty Poznań. Dziś poznaniacy pokonali Cracovię 1-0 w Krakowie przy ulicy Kałuży, więc to jest pierwsze od bodajże 5 spotkań na wyjeździe wygrane przez warciarzy, ale co najważniejsze, no to już jest czwarty mecz w tej rundzie, w rundzie wiosennej, którego nie przegrali, bo przecież ostatnie ich spotkania to zwycięstwo pierwsze w tej rundzie z Rakowem Częstochowa, dwa mecze po 0-0 z Radomiakiem oraz z Ruchem 0-0, no i teraz 1-0 z Cracovią, a więc no bardzo blisko było trzeciego remisu bezbramkowego w tej rundzie wiosennej, ale jednak Warta pokazała, no właśnie co pokazała? Pragmatyzm, bo znów nie mieli nawet wielu okazji do zdobycia bramek, no szczególnie w pierwszej połowie. No jeżeli popatrzymy sobie na pierwszą część spotkania, to zdecydowanie Cracovia miała bardzo dużo sytuacji. Pierwszą miał Michał Rakoczy w 13 minucie, później również Rakoczy dogrywał na przykład Kallmanowi, więc Cracovia powinna zdobyć bramkę, powinna ona otworzyć wynik spotkania. No tak jak na przykład z Radomiakiem, bardzo szybko otworzyli wynik spotkania, było bardzo, po 20 minutach bodajże było 2-0, no i szybko ten worek z bramkami się rozwiązał, no i później już Radomiaka powieźli, nie udało się tego zrobić z Wartą, nie strzelili bramki, no to Warta po naprawdę sporym farfoclu, jeżeli sobie popatrzymy, no to już niektórzy ogłaszają to asystą sezonu. Miguel Luis nie trafił w piłkę, machnął się, mówiąc po piłkarsku, no i z tej sytuacji strzelił bramkę Prikryl. To jest jego drugi gol w barwach Warty Poznań od transferu z Jagiellonii Białystok. No i myślę, że może być zadowolony z tego strzału, no bo on był naprawdę piękny, ale cały zespół i zresztą też Dawid Szulczek może być zadowolony z tego, że oni naprawdę tak dobrze punktują. 4 mecze w rundzie wiosennej, 8 punktów. No jeden z najlepiej punktujących zespołów do tej pory w tej rundzie wiosennej, a jeżeli obejrzymy sobie ich mecz, to naprawdę jest to bardzo ciężkie wyzwanie, no bo ja oglądałem ostatnio z Radomiakiem mecz, oglądałem mecz z Ruchem, no z Rakowem zresztą też, no co będę gadał, oglądałem wszystkie ich mecze, ale tego naprawdę nie da się oglądać, ciężko się na to patrzy i dzisiaj co prawda stworzyli już więcej okazji, bo trzeba ich pochwalić właśnie za drugą połowę. Prikryl miał 3 sytuacje, pierwszej nie trafił, drugiej również, no ale w trzeciej już zachował się kapitalnie, uderzył świetnie. No i myślę, że Cracovia może sobie pluć brodę właśnie przez to, że Prikryl ich ostrzegał dwukrotnie, a później już no, nie potrafili go powstrzymać, więc Prikryl dał Warcie Poznań zwycięstwo, dał im punkty i dał im wyprzedzenie w tabeli Cracovii. Warta ma już 27 punktów w tabeli, Cracovia 26. Myślę, że mimo wszystko wciąż między tymi zespołami no wciąż będzie toczyć się walka o to, żeby w Ekstraklasie się utrzymać, no bo ta przewaga nad zespołami, które znajdują się w strefie spadkowej, naprawdę jest niewielka. Warta trochę uciekła spod topora, ma 5 punktów przewagi, a Cracovia zaledwie 4, więc no wciąż te oba zespoły są zamieszane w walkę o utrzymanie. A pamiętajmy o tym, że kolejka dopiero się zaczęła, więc układ tabeli może się jeszcze pozmieniać. Dzięki za oglądanie tego filmu, zapraszam do lajkowania, subskrybowania I do zobaczenia przy okazji kolejnych filmów.